Są momenty, w których kobieta nagle zatrzymuje się w połowie gestu, w połowie słowa, w połowie życia spędzonego na czekaniu, aż ktoś zobaczy jej ból. I w tej ciszy, która pada jak ciężka zasłona, dzieje się coś nieodwracalnego. Przestaje się przejmować. Nie z cynizmu, nie z obojętności, z czegoś głębszego, co przez lata leżało pogrzebane pod warstwami oczekiwań, posłuszeństwa i milczenia. To nie jest upadek, to nie jest kapitulacja. To jest przebudzenie, które nikt nie spodziewał się ujrzeć, ponieważ świat potrzebuje, abyś się przejmowała. Twoje zmęczenie służy innym. Twoja troska jest wygodna. Ale kiedy przestajesz karmić ten system swoją energią, wszystko wokół zaczyna się chwiać. Carl Jung wiedział, że każde prawdziwe przebudzenie zaczyna się od zdrady. Nie zdrady kogoś, ale zdrady własnej maski. Tej, którą nosiłaś przez całe życie, myśląc, że to twoja twarz. Persona, jak nazywał ją Jung, to nie ty. To twój strój. To wersja ciebie, którą świat zaakceptował, ponieważ była łagodna, pomocna, obecna. A ty? Gdzieś po drodze zniknęłaś. Wiesz, co dzieje się z kobietą, która żyje tylko dla innych? Nie umiera nagle, blednie, kurczy się, traci kontur, staje się cieniem w swoim własnym domu, widmem we własnym życiu. I to wszystko nosi nazwę, którą Jung dokładnie znał – utożsamienie z rolą. Kiedy twoja wartość zależy od tego, jak bardzo się troszczysz, jak wiele możesz udźwignąć, jak cicho cierpisz. Nie jesteś już kobietą, jesteś funkcją. Ale przychodzi dzień, kiedy coś pęka. Może to nie jest głośne pęknięcie. Może to jest ciche trzaśnięcie czegoś wewnątrz, jak kość, która zbyt długo dźwigała zbyt wiele. I nagle pytanie, które krążyło przez lata na obrzeżach twojej świadomości, staje w centrum. Co się stanie, jeśli przestanę się przejmować? Co się stanie, jeśli oddam wszystkim ich problemy z powrotem? Co się stanie, jeśli wreszcie pozwolę sobie być obojętną na opinie, oczekiwania, osądy? I w tym momencie zaczyna się prawdziwa transformacja. Nie ta, o której mówią książki samopomocy. Nie ta, która obiecuje szczęście w 7 kroków. Ta prawdziwa. Ta, która boli. Ta, która wymaga, abyś przepuściła przez swoje ciało całą prawdę o tym, jak bardzo się zagubiłaś. Archetyp królowej został zniekształcony. W kulturze, która uczy kobiety służyć, zamiast rządzić własnym wewnętrznym królestwem, królowa nie jest suwerenną istotą. Jest menniczką. Nosi koronę, ale błaga o walidację. Siedzi na tronie zbudowanym z oczekiwań innych ludzi i zastanawia się, dlaczego czuje się taka pusta. Jung mówił o cieniu, o tej części nas, którą odrzucamy, ponieważ jest nieakceptowalna społecznie. Ale co z kobietą, której cień to po prostu ona sama, prawdziwa, nieugięta, niechętna do ustępowania. Co z kobietą, która boi się własnej mocy, ponieważ przez całe życie uczono ją, że moc kobiety to coś niebezpiecznego, egoistycznego, niewłaściwego? Istnieje paradoks, którego Jung dotykał w swojej pracy nad indywiduacją. Im bardziej się przejmujesz wszystkim, tym mniej należysz do siebie. Im więcej miejsca dajesz innym w swoim sercu, tym mniej miejsca zostaje dla ciebie. I w końcu stajesz się pustym domem, który wszyscy odwiedzają, ale nikt w nim nie mieszka. Nawet ty, zwłaszcza ty. Więc kiedy kobieta mówi, że przestaje się przejmować, nie mówi, że stała się zimna. Mówi, że wraca do siebie. Mówi, że odzyskuje własne granice, które przez lata były tak cienkie, że można było przez nie przejść bez pukania. Mówi, że jej życie nie jest już otwartym terytorium dla cudzych dramatów, cudzych oczekiwań, cudzej niemocy. Kompleks macierzyński pochłaniający. Jung badał archetyp Wielkiej Matki i wiedział, że ta figura może zarówno żywić, jak i niszczyć. Matka, która daje wszystko, nie pozostawiając nic dla siebie, nie jest świętą, jest ranną. Jej ofiara nie rodzi wdzięczności, rodzi poczucie winy, resentyment, a czasem nawet nienawiść u tych, którzy wiedzą, że nigdy nie będą w stanie jej tego odwdzięczyć. Ale co gorsza, rodzi w niej samej coś znacznie ciemniejszego. Niemą wściekłość zamrożoną w sercu jak lód, który nie może stopnieć, ponieważ nie ma na to pozwolenia. Ile razy widziałaś kobietę, która przez całe życie była dobra, łagodna, obecna, a nagle w wieku 50-60 lat staje się gorzka? Nie jest to przypadek, to nie jest charakter. To resentyment, który przez dekady nie miał miejsca na istnienie, więc skamienił w jej ciele jak niezdiagnozowana choroba. Archetyp matki został tak mocno wpisany w kobiecą psychikę, że wiele z nas nie odróżnia już troski od obowiązku, współczucia od kodependencji. Nić łącząca babcie, matki i córki często jest utkana z tego samego wzoru. Cicha rezygnacja. Wyrzeczenie się własnych potrzeb w imię czegoś większego, co nigdy nie zostaje nazwane, ale zawsze odczuwane jako świętość. Tylko że to nie jest świętość, to jest pułapka. Pułapka, w którą wpada każda generacja, ponieważ nie ma innego wzoru. Nikt nie pokazał im, jak być kobietą, która kocha bez zatracania się. Nikt nie nauczył ich, że granice nie są okrucieństwem, tylko zdrowym rozsądkiem. Cień altruizmu. Co kryje się za potrzebą bycia dobrą przez cały czas? Jung wiedział, że każda cnota ma swój cień. Za każdą jasną stroną osobowości kryje się coś, czego się boimy. A cień kobiety, która zawsze daje, jest przerażający, ponieważ jest przepełniony gniewem. Gniewem na to, że nikt nie docenia. Gniewem na to, że wszyscy biorą. Gniewem na to, że ona sama pozwoliła na to wszystko. Ale gniew nie jest akceptowalny, więc zostaje zamrożony.
I kobieta starzeje się nie z powodu upływu czasu, ale z powodu skumulowanego wyrzeczenia. Jej ciało zaczyna mówić to, czego jej usta nie mogą powiedzieć. Dość. Cena energetyczna nadmiernej empatii. Istnieją kobiety, które absorbują emocje innych jak gąbki. Czują ból swoich dzieci, męża, przyjaciółek, nieznajomych. Niosą to wszystko w swoim ciele, jakby to była ich odpowiedzialność. I nikt im nie powiedział, że empatia bez granic to nie cnota, to wyczerpanie. To wibracyjne drenowanie, które prowadzi do chorób, których medycyna nie potrafi nazwać, ponieważ pochodzą z duszy, nie z ciała. Kiedy kobieta zaczyna chorować, a lekarze nie znajdują przyczyny, należy zadać pytanie, czy jej ciało nie mówi po prostu, że dusza nie może już dłużej utrzymywać roli zbawczyni. Różnica między świadomym współczuciem a emocjonalną kodependencją jest subtelna, ale fundamentalna. Współczucie ma granice. Współczucie może powiedzieć: czuję twój ból, ale nie wezmę go na siebie. Kodependencja mówi: twój ból to mój ból, więc muszę go naprawić. Inaczej nie będę mogła oddychać. To nie jest miłość, to jest zniewolenie. I kiedy kobieta w końcu to rozpoznaje, kiedy widzi, jak bardzo się zagubiła w cudzych emocjach, przychodzi moment, który Jung nazywał koniecznym zdradą. Musisz zdradzić tę wersję siebie, która była potrzebna wszystkim, aby odnaleźć wersję, która jest prawdziwa. Indywiduacja jako konieczna zdrada. Jung opisywał indywiduację jako proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, nawet jeśli to rozczaruje wszystkich, których znasz. To nie jest egoizm. To jest psychiczna konieczność. Bez tego procesu pozostajesz jedynie zbiorem oczekiwań, ról, masek. Nie jesteś osobą, jesteś projekcją. I przychodzi punkt przełomowy. Moment, w którym ból pozostania staje się większy niż strach przed odejściem. Nie chodzi o opuszczenie fizyczne. Chodzi o wewnętrzne odejście od wszystkiego, co nie jest twoje. Od wszystkich ról, które grałaś, ponieważ inni tego od ciebie oczekiwali. Dlaczego prawdziwe przebudzenie zawsze wygląda jak egoizm dla tych, którzy wciąż śpią? Ponieważ ci, którzy czerpią korzyści z twojego wyrzeczenia, nigdy nie będą zachęcać cię do przebudzenia. Twoje przebudzenie to ich strata, twoja suwerenność to ich niedogodność. Więc nazwą cię egoistką, nazwą cię zimną, powiedzą, że się zmieniłaś i będą mieli rację. Zmieniłaś się, przestałaś być wygodna, zaczęłaś być prawdziwa, rozpad maski. Persona zaczyna pękać i prawdziwa twarz wychodzi na jaw. To jest moment terroru. Ponieważ przez całe życie byłaś widziana przez pryzmat swojej uprzejmości, gotowości do pomocy, nieskończonej cierpliwości. A teraz nagle ludzie widzą coś innego. Widzą kobietę, która mówi nie. Widzą kobietę, która nie tłumaczy się. Widzą kobietę, która nie poświęca się już na ołtarzu cudzych potrzeb.
I nie wiedzą, co z tym zrobić. Więc odchodzą. I wtedy przychodzi święta samotność. Samotność, która nie jest karą, ale błogosławieństwem. Święta samotność. To jest moment, kiedy wolisz zostać sama, niż dalej udawać. Kiedy cisza w twoim domu jest lepsza niż hałas w głowie pełnej cudzych głosów. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że większość twoich relacji była oparta na tym, co dla nich robiłaś, a nie na tym, kim jesteś. Jung mówił, że prawdziwa indywiduacja często wymaga okresu samotności. Nie jako kary, ale jako przestrzeni, w której możesz usłyszeć swój własny głos po raz pierwszy od dziesięcioleci. Alchemia odpuszczania. To nie chodzi o to, żeby przestać się przejmować wszystkim. Chodzi o to, żeby przestać się tracić w tym, co nie należy do ciebie. Alchemia, którą Jung tak szczegółowo badał, to proces przemiany. Nigredo, ciemność, która poprzedza światło. Albedo, oczyszczenie. Rubedo, połączenie. Ale zanim dojdziesz do światła, musisz przejść przez ciemność. Musisz pozwolić, aby umarła ta wersja ciebie, która nigdy nie była naprawdę twoja. Ta wersja, która istniała tylko po to, aby zadowolić innych. Ta wersja, która była żoną, matką, córką, przyjaciółką, ale nigdy sobą. Transmutacja. Od królowej żebraczki do suwerennej własnego psychicznego terytorium. Co umiera, kiedy przestajesz się przejmować? Umiera wersja ciebie, która nigdy nie była prawdziwa. Umiera potrzeba aprobaty. Umiera lęk przed odrzuceniem. Umiera przekonanie, że twoja wartość zależy od tego, jak wiele możesz znieść. I w tej śmierci rodzi się coś nowego. Coś, co Jung nazywał self, prawdziwe ja. Niewzruszone jądro, które zawsze tam było, pod warstwami oczekiwań, które na nie nałożono. Powrót do archetypu centrum. Self, w rozumieniu Junga, to nie ego. Ego to ta część ciebie, która myśli, planuje, reaguje. Self to coś głębszego. To centrum psychiki, punkt, wokół którego wszystko się organizuje. Kiedy żyjesz odłączona od self, jesteś jak igła kompasu, która straciła północ. Kręcisz się w kółko, próbując zadowolić wszystkich, ale nigdy nie wiesz, dokąd naprawdę idziesz. A kiedy w końcu odnajdujesz swoje centrum, kiedy w końcu czujesz ten wewnętrzny punkt odniesienia, wszystko się zmienia. Nie rządzisz innymi. Rządzisz swoimi własnymi impulsami, lękami, potrzebami walidacji. Dlaczego kobiety, które były zdepersonalizowane przez lata, czują zawrót głowy, gdy w końcu znajdują swój wewnętrzny rdzeń? Ponieważ to nie jest miłe uczucie. To nie jest spokojne przebudzenie. To jest jak nagłe zdanie sobie sprawy, że przez całe życie szłaś w niewłaściwym kierunku. Że wszystko, co zbudowałaś, było zbudowane na fundamencie, który nie był twój. I teraz musisz to wszystko zburzyć i zacząć od nowa. Ale tym razem od środka. Tym razem od prawdy.
Odzyskanie energii życiowej. Co się dzieje, kiedy przestajesz drenować swoją siłę życiową w bitwach, które nie są twoje? Nagle odzyskujesz oddech. Nagle krew płynie inaczej. Nagle budzisz się rano i nie czujesz tego przytłaczającego ciężaru, który ciągnął cię w dół przez lata. Niektóre kobiety mówią, że kiedy przestały się przejmować, nagle poczuły się młodsze. I to nie jest metafora. To jest energia, która wraca do ciała, kiedy przestajesz ją wysyłać wszędzie indziej. Uczucie obudzenia się po dekadach w emocjonalnym autopilocie. Przez lata żyłaś mechanicznie. Wstawałaś, robiłaś to, co trzeba, kładłaś się spać. I nikt, nawet ty, nie zauważył, że nie byłaś w pełni obecna. Byłaś sprawna, byłaś produktywna, ale nie byłaś żywa. A kiedy w końcu się budzisz, kiedy w końcu czujesz, że naprawdę jesteś tutaj, w swoim ciele, w swoim życiu, w swoim teraz, to jest szokujące. To jest jakby zobaczyć kolory po latach widzenia wszystkiego w odcieniach szarości. Spotkanie z suwerennym dzieckiem to nie jest zranione dziecko, które potrzebuje ratunku. To jest wolne dziecko, które zostało uwięzione. Dziewczynka, która wiedziała, jak powiedzieć nie, zanim została udomowiona przez poczucie winy i obowiązek. Dziewczynka, która bawiła się, nie pytając o pozwolenie. Dziewczynka, która śmiała się głośno, nie martwiąc się, czy ktoś ją osądzi. Ta dziewczynka wciąż tam jest. Czeka. I kiedy w końcu ją odnajdujesz, kiedy w końcu pozwalasz jej wyjść, dzieje się integracja, o której Jung mówił. Świadoma dorosła i intuicyjne dziecko zamieszkują w końcu to samo ciało. Pustynia wewnętrzna konieczna. Jung znał fazę nigredo w alchemii. Ściemnienie, które poprzedza przemianę. Każda prawdziwa transformacja wymaga okresu ciemności, wymaga wycofania się, nie z dumy, z konieczności zachowania esencji. Kiedy jesteś w tłumie ludzi, którzy nie rozumieją, kim się stajesz, twoja energia się rozprasza. Rozprasza się w próbach tłumaczenia, usprawiedliwiania, obrony, ale w ciszy, w samotności możesz po prostu być. I to jest uzdrawiające. To nie jest patologiczna izolacja. To jest regeneracyjne wycofanie. Różnica między izolacją patologiczną a regenerującym odłączeniem jest kluczowa. Izolacja to ucieczka. To jest strach przed światem. To jest niezdolność do bycia z innymi. Ale odłączenie. Odłączenie to wybór. To świadoma decyzja, aby spędzić czas ze sobą, aby wysłuchać własnych myśli, aby odzyskać swoją energię. To nie jest o unikaniu ludzi. To jest o ochronie siebie przed ludźmi, którzy zabierają więcej niż dają. Śmierć relacji opartych na funkcji. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że wiele osób cię chciało tylko wtedy, gdy służyłaś jakiemuś celowi, kiedy byłaś pomocna, kiedy byłaś dostępna, kiedy rozwiązywałaś ich problemy. A teraz, kiedy przestałaś pełnić te funkcje, oni znikają. I to boli.
Ale to jest również jasne. To pokazuje, kto naprawdę był z tobą, a kto był tylko z tym, co dla nich robiłaś. Jung mówił o tym, że prawdziwe związki przetrwają proces indywiduacji. Relacje oparte na projekcji, roli czy potrzebie się rozpadną. Ciche żałoba. Grzebiesz więzi, które nigdy nie były prawdziwe, tylko użyteczne. I to jest dziwna żałoba, ponieważ żałujesz czegoś, czego tak naprawdę nigdy nie było. Żałujesz iluzji. Żałujesz fantazji, że ktoś cię kochał, podczas gdy kochał tylko to, co dla niego robiłaś. Niektóre przyjaźnie nie przeżyją twojego przebudzenia. Niektóre więzi rodzinne staną się napięte, odległe, chłodne. I musisz pozwolić temu odejść. Nie ze złością, nie z goryczą. Po prostu ze świadomością, że nie możesz już udawać. Cisza, która uzdrawia. Brak zewnętrznego hałasu pozwala po raz pierwszy od dekad usłyszeć wewnętrzny głos. Przez całe życie byłaś otoczona głosami innych. Mówiły ci, kim powinnoś być, co powinnoś czuć, jak powinnoś żyć. I głosy te były tak głośne, że nie mogłaś usłyszeć własnego. Ale w ciszy? W ciszy twój głos zaczyna się wynurzać. Cichutko na początku, niepewnie, ale z czasem staje się silniejszy. I zdajesz sobie sprawę, że ten głos zawsze tam był. Po prostu został zagłuszony. Dlaczego kobiety w procesie indywiduacji potrzebują mniej słów, a więcej obecności? Ponieważ słowa często są maskami. Mówimy, żeby wypełnić ciszę, żeby sprawić, że inni poczują się komfortowo, żeby ukryć to, co naprawdę czujemy. Ale obecność? Obecność jest prawdziwa. Kiedy jesteś obecna, nie musisz nic mówić. Twoja energia mówi wszystko. Twoja cisza jest bardziej wymowna niż 1000 słów. I ludzie to czują. Niektórzy odczuwają ulgę, inni czują się zagrożeni. Przemieniająca samotność. Miejsce, w którym w końcu znajdujesz towarzystwo w sobie. To nie jest smutna samotność. To nie jest pusta samotność. To jest pełna samotność. Samotność, w której w końcu przestajesz uciekać od siebie. W której w końcu siadasz ze sobą i po prostu jesteś. I odkrywasz, że nie jesteś taka zła. Odkrywasz, że tak naprawdę lubisz swoją własną obecność. I to jest moment, kiedy wszystko się zmienia, ponieważ jeśli lubisz być ze sobą, nie potrzebujesz już innych, żeby wypełnili twoją pustkę. Możesz chcieć być z nimi, ale nie potrzebujesz. Częstotliwość świadomej obojętności to nie jest apatia. To jest podwyższone rozróżnienie energetyczne. Jung mówił o synchroniczności, o tym, jak kiedy wibrujesz w swojej prawdzie, wszechświat reorganizuje się wokół niej. I to jest dokładnie to, co się dzieje. Kiedy przestajesz karmić dramaty swoją uwagą, przestają przyciągać dramaty.
Kiedy przestajesz reagować na manipulacje, manipulatorzy przestają się do ciebie zbliżać. Nie dlatego, że coś aktywnie robisz, ale dlatego, że twoja częstotliwość się zmieniła i oni to czują. Dlaczego przestajesz przyciągać dramaty, kiedy przestajesz je karmić swoją uwagą? Ponieważ dramat żywi się reakcją. Jeśli nie reagujesz, dramat umiera z głodu. A ludzie, którzy żyją z dramatu, instynktownie to wyczuwają. Wyczuwają, że już nie jesteś podatnym gruntem, że już nie będziesz angażować się w ich chaos i odchodzą szukać kogoś, kto będzie. Wewnętrzna autorytet bez przemocy. Królowa nie musi krzyczeć, manipulować ani usprawiedliwiać. Ona po prostu jest. To jest najpotężniejsza forma autorytetu. Nie przychodzi z agresji, przychodzi z ugruntowania. Jung wiedział, że prawdziwa moc nie polega na dominacji nad innymi, ale na suwerenności nad sobą. Kiedy masz kontrolę nad swoimi reakcjami, lękami, potrzebami, nikt nie może cię kontrolować. Możesz słuchać, ale nie musisz być posłuszna. Możesz kochać, ale nie musisz się zatracać. Magnetyczna moc kogoś, kto nie negocjuje swojej esencji za akceptację. To jest coś, co ludzie czują, nawet jeśli nie potrafią tego nazwać. Kiedy spotykasz kobietę, która nie potrzebuje twojej aprobaty, nie możesz jej zignorować. Jej obecność ma ciężar. Nie dlatego, że jest głośna, ale dlatego, że jest prawdziwa. I prawda ma swoją własną grawitację. Dlaczego ludzie manipulujący naturalnie odchodzą od kogoś, kto skonsolidował swoje centrum? Ponieważ manipulacja działa tylko na ludzi, którzy są odłączeni od swojego centrum. Jeśli nie wiesz, kim jesteś, ktoś inny ci powie. Jeśli nie wiesz, czego chcesz, ktoś inny ci powie, czego powinieneś chcieć. Ale jeśli jesteś zakotwiczona w swoim self, jeśli znasz swoją prawdę, manipulacja po prostu się nie przyjmuje. Wyślizguje się. I manipulator to czuje i idzie dalej. Transmutacja kobiecości. Od kobiecości, która się dostosowuje, do kobiecości, która się ustanawia. To nie jest o tym, żeby stać się męską. To jest o tym, żeby odkryć kobiecą siłę, która nie polega na miękkim uginaniu się, ale na niewzruszonej obecności. Ponowne zdefiniowanie siły. Nie jako agresji, ale jako niezachwianej stanowczości. Siła nie musi być gwałtowna. Siła może być cicha. Może być miękka w dotyku, ale twarda w jądrze. Archetyp zintegrowanej królowej. Ani męczennica, ani tyranka, po prostu cała. To jest cel. Nie chodzi o stanie się idealną. Chodzi o stanie się całą. O integrację wszystkich części siebie, które zostały odrzucone, wyparte, zapomniane. Cień i światło. Gniew i miłość. Miękkość i siła. Wszystko razem. Wszystko w równowadze. I kiedy to się dzieje, kiedy stajesz się całością, Nie jesteś już łatwa do sklasyfikowania. Nie jesteś już łatwa do kontrolowania. Jesteś po prostu sobą. I to wystarcza. Przebudzenie, które nie potrzebuje świadków. Dlaczego największe transformacje dzieją się bez ogłoszeń, oklasków czy zewnętrznej walidacji? Ponieważ prawdziwa transformacja nie jest przedstawieniem. To nie jest coś, co robisz dla innych. To jest coś, co dzieje się wewnątrz ciebie, w ciszy, w samotności, w miejscach, których nikt inny nie może zobaczyć. Jung wiedział, że indywiduacja to intymny proces. Nikt inny nie może tego zrobić za ciebie. Nikt inny nawet nie musi wiedzieć, że to się dzieje. Królowa, która przestaje się przejmować, nie szuka naśladowców. Ona po prostu idzie. Idzie swoją ścieżką. Nie patrzy za siebie, żeby sprawdzić, czy ktoś ją obserwuje. Nie zwolnia, żeby poczekać na aprobatę. Ona po prostu idzie. I to jest wyzwalające. To jest najbardziej rewolucyjna rzecz, jaką kobieta może zrobić w świecie, który uczy ją, że jej wartość zależy od tego, ilu ludzi ją potrzebuje. Niewidzialne dziedzictwo dla tych, którzy przyjdą. Jak kobieta, która przerywa ancestralne wzorce, uwalnia przyszłe pokolenia bez wypowiadania słowa, przez swoją obecność, przez swoją wybór, przez odmowę kontynuowania cyklu. Jung wiedział o transgeneracyjnej transmisji, wiedział, że wzorce są przekazywane z pokolenia na pokolenie, nie przez słowa, ale przez energię. Kiedy ty przerywasz wzorzec w sobie, przerywasz go również dla swoich córek, wnuczek, dla wszystkich kobiet, które przyjdą po tobie. Przecięta energetyczna nić, córki, które już nie odziedziczą tej samej rany. To jest ciche dziedzictwo. To nie jest coś, co zostanie zapisane w księgach, nie zostanie nagłośnione, ale będzie odczuwalne. Córki będą mogły oddychać łatwiej. Będą mogły powiedzieć nie bez paraliżującego poczucia winy. Będą mogły żyć dla siebie bez uczucia, że zdradziły wszystkich. I będą zawdzięczać to tobie, nawet jeśli nigdy się o tym nie dowiedzą. Dlaczego twoja cisza może być bardziej rewolucyjna niż 1000 przemówień? Ponieważ słowa są łatwe. Słowa można powiedzieć bez zmiany czegokolwiek, ale cisza? Cisza wymaga ugruntowania, wymaga mocy, wymaga, abyś naprawdę żyła tym, w co wierzysz. A kiedy to robisz, kiedy żyjesz swoją prawdą w ciszy, bez potrzeby ogłaszania tego światu, ludzie to czują. Widzą to w twoich oczach, czują to w twojej obecności. I to zmienia coś w nich, coś, czego nawet nie potrafią nazwać. Zaproszenie do płodnej pustki. Kiedy przestajesz się przejmować tym, co nigdy nie było twoje, zostaje przestrzeń dla tego, co zawsze było. To jest paradoks, którego Jung dotykał w swojej pracy. Pustka nie jest stratą. Pustka jest możliwością. Kiedy opróżniasz swoje życie ze wszystkiego, co tam nie należy, ze wszystkich ról, oczekiwań, masek, zostaje miejsce.
I w tym miejscu może w końcu pojawić się twoja prawdziwa esencja. Pytanie, które zamyka cykl. Kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy, nie ocenia, ani nie oczekuje niczego od ciebie? To jest pytanie, na które większość ludzi nie potrafi odpowiedzieć, ponieważ przez całe życie byli tym, czym inni chcieli, żeby byli. Ale to jest pytanie, które otwiera drzwi. Drzwi do prawdziwego ja, do self, do królowej, która zawsze tam była pod wszystkimi warstwami. Królowa w spoczynku. Nie dlatego, że się poddała, ale dlatego, że w końcu dotarła tam, gdzie zawsze powinna była być. W domu, wewnątrz siebie. To nie jest koniec podróży. To jest początek życia. Życia, które w końcu jest twoje. Życia, które nie jest reakcją na innych. Życia, które wypływa z twojego własnego centrum. I w tym życiu jest cisza, jest spokój. Jest coś, czego nie można nazwać, ale można odczuć. Poczucie, że w końcu jesteś sobą. Jeśli te słowa dotknęły czegoś w tobie, jeśli rozpoznałaś siebie w tej ciszy, która narasta, zostaw komentarz poniżej. Powiedz mi, w którym momencie tej podróży jesteś. I jeśli czujesz, że ta przestrzeń jest dla ciebie, zapisz się do kanału. Ta rozmowa jest dopiero początkiem. Królowa w tobie czeka, aż ją rozpoznasz.